Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do medytacji Słowa Bożego drugiej niedzieli Adwentu, tego ważnego czasu w liturgii Kościoła, oczekiwania na przyjście Pana. Historia ma swój początek i swoją, swoje dopełnienie. Dzieje świata też będą miały swój kres, jak i dzieje każdego człowieka. One się dokonają w, w Chrystusie, w Jezusie, naszym Panu. Temu służy liturgia, która nas prowadzi przez te dni. Słowo Boże jest tym światłem na naszej drodze. Pierwsze czytanie jest z księgi proroka Barucha. Prorok pisze: odłóż, Jeruzalem, szatę smutku i utrapienia swego, a przywdziej wspaniałe szaty chwały, dane ci, dane ci na zawsze przez Pana. Przyoblecz się w płaszcz sprawiedliwości pochodzącej od Boga. Włóż na głowę swą koronę chwały przedwiecznego. Albowiem Bóg chce pokazać wspaniałość Twoją wszystkiemu, co jest pod niebem. Imię Twe u Boga na wieki będzie nazwane pokój sprawiedliwości i chwała pobożności. Prorok poucza naród wybrany, że doznał upokorzenia z powodu własnych słabości, niewierności, grzechów, odejścia od Boga. To też czytam dalej. Wyszli od Ciebie pieszo pędzeni przez wrogów, a Bóg przyprowadzi ich niesionych z chwałą jakby na tronie królewskim. Tutaj prorok przywołuje sytuację Izraelitów w niewoli. Była ona konsekwencją ich odejścia od Boga. Jednak Bóg nie zapomniał o nich. I czytam, Bóg o nich pamiętał. Oni są zapisani jako naród wybrany, umiłowany w sercu Boga. Chociaż za swoje grzechy muszą ponosić konsekwencje, które dla nich były lekcją, nauką, że bez Boga ani do proga. I czytam dalej, albowiem postanowił Bóg zniżyć każdą górę wysoką, pagórki odwieczne, doły zasypać do zrównania z ziemią, aby bezpiecznie mógł kroczyć Izrael w chwale Pana. To jest taki literacki opis obrazowy, bardzo poetycki, <clears throat> który wskazuje z życia codziennego, że droga, po której się idzie, by była bezpieczna, musi być wyrównana. Tu chodzi o wewnętrzne nawrócenie Izraela, odnowę wewnętrzną, moralną, duchową.
Do tej postawy wezwania, do nawrócenia będzie wzywał też i poprzednik Pana Jezusa, Jan Chrzciciel. To też czytam w Ewangelii świętego Łukasza. Do Jana zostało skierowane słowo na pustyni. Obchodził więc całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia dla odpuszczenia grzechów, jak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina zostanie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane, drogi kręte staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. Wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Jan Chrzciciel wzywa tutaj do nawrócenia, do pokuty, a jednocześnie wskazuje, że to Bóg jest tym, który tę drogę w sercu człowieka może wyrównać, uporządkować to serce, może je nawrócić, że tylko Bóg, ale trzeba Bogu otworzyć to serce, poddać pod Jego prawo miłości i miłosierdzia, powierzyć to serce Bogu. Bóg je potrafi właśnie ukształtować na nowo w duchu wartości miłości, dobra, prawdy, wewnętrznej wolności. To też nawrócenie polega na takiej otwartości przede wszystkim na Boga. Nawrócić się to, czyli wrócić do Boga, do zjednoczenia z Nim. O takiej postawie też będzie mówił święty Paweł w liście do Filipian, kiedy mówi, że modli się za naród wybrany, modli się. Mówi, zawsze w każdej modlitwie z radością zanoszę prośbę za was wszystkich z powodu waszego udziału w szerzeniu Ewangelii od pierwszego dnia aż do chwili obecnej. Ci, którzy się nawracają, ci, którzy odkrywają na nowo Boga Jezusa Chrystusa, na nowo stają się Jego żywymi świadkami i głosicielami Ewangelii, czyli dobrej nowiny, bo sami dotknęli tej tajemnicy, odkryli, jak cudowny i wspaniały jest Bóg, Jezus Chrystus. Jak wspaniała jest droga razem z Jezusem po tej doczesnej rzeczywistości. I święty Paweł dalej mówi tak: mam właśnie ufność, że ten, który zapoczątkował w was dobre dzieło, dokończy go do dnia Chrystusa Jezusa. Czyli każde dzieło, które się dokonuje dla naszego uświęcenia, zbawienia, jest dziełem Boga. Przy naszej pomocy, przy naszym współudziale. To Bóg w nas zapoczątkował to dobre dzieło w chwili chrztu. I trzeba z tą łaską współpracować każdego dnia. Trzeba w tej łasce Boga wzrastać. To jest droga do świętości. I Bóg tę drogę dopełni w nas przez zbawienie ostateczne i wieczne.
Dlatego też święty Paweł mówi, że ta więź z Chrystusem jest konieczna dla człowieka, życiodajna, twórcza. Po prostu jest błogosławieństwem dla człowieka, dla chrześcijanina. Ona się powinna wyrazić w głębszym poznaniu Jezusa Chrystusa i w większym umiłowaniu Go, by róść w tej sprawiedliwości, która wypływa z przyjaźni żywej z Jezusem. Zapraszam wszystkich na Eucharystię. Niech ona będzie dla nas tym źródłem uświęcenia i prawdziwego wiecznego zbawienia, bo jest źródłem radości, źródłem nadziei. Szczęść Boże.